If you're feeling suicidal, you've come to the right place.
Co czyni nas wyjątkowymi?
Wideorecenzja.
O, to całkiem jak ja. Gdy Scarlett na coś się zdecyduje, czasem nie ma siły, która by ją powstrzymała.
Are you sure about that?
Kate jak poprosiła, by ją na wyciągnęła paczkę papieru... Co? Czekaj, w szkole? Paczkę? Co? Co?
Co?
O Boże.
O kurwa!
Niczego nie widzieliście, prawda? Nawyki z poprzedniej pracy.
Budowa! Budowa! Uuu! Głowa w betoniarce!
Więc użyję prostego systemu WordPress, znaczy print. No i czemu nie mogę wcisnąć tego na górze?
Drop it.
O, tutaj widzę bardzo śmieszny żart.
Dobre, pomarańczowe.
Musiałem przeczytać to zdanie kilka razy.
Ruchanie, ry, u, h, a, n, i, e.
O, tutaj widzę z grubej rury, a jednak nie. Tutaj miał być żart taki, że było w kwestii zawarte Abigali, tam Gal jest Gali i miałem przeczytać i tutaj zdjęcie wkleić, ale screena zgubiłem, więc zostawiam was z tym, a resztę musicie sobie wyobrazić.
Mój stary to fanatyk wędkarstwa.
Tutaj dość znana pasta, jak ktoś nie czytał, to niech sobie przeczyta. Albo nie.
On wstał, stary wstał i mówi, co ty kurwa gnoju? I łapę do mnie wystawiał, chciał mi liścia wyjebać.
No oczywiście, że możesz na mnie liczyć, a jak żeby inaczej. W takim razie będę piekła ciasteczka z mamą w sobotę. Chcesz przyjść? <laughs> Oho, z mamą? Jakie książki czytasz? Patrzyła na moją półkę. Cóż, cokolwiek mnie zainteresuje. Nie mam konkretnych preferencji, ale chyba głównie fantasy. Fantasy?
Ja nie lubię fantasy czytać.
O, Teddy powiadasz, to bardzo blisko do Todd.
Todd.
Gra to fajna była, jak masz wolny wieczór, to polecam.
O kurwa!